Dziś pokażę, jak używać e, odpowiednio Steam Remote Play, tak, gry mm, zdalnej gry, powiedzmy tak. Tak, do tego potrzebujemy telefon, więc pokazuję z telefonu. W Steamie na komputerze trzeba się po prostu zalogować i połączyć z tą samą siecią Wi-Fi. Oto telefon i odpowiednio komputer. Dalej wchodzimy do App Store lub Play Store, pobieramy Steam Link, otwieramy. To wszystko akceptujemy i widzimy, że mamy już włączoną grę i klikamy Start Playing. I potem na komputerze po prostu wyskoczy potwierdzenie. Akceptujesz je i możesz grać. Może nawet nie trzeba akceptować. Zaraz się przekonamy. O, właśnie uruchamia się na moim komputerze. Na komputerze musi być po prostu otwarty Steam. I to wszystko. No i potem się włączy. Po prostu nagrywam, więc trochę się zacina. Spróbuję jeszcze raz. Może tak się uda. Mam już odpowiednio grę. Bądźcie ze mną, dajcie lajki, subskrybujcie kanał. Wszystkim pa.